Łotr od zawsze był najbardziej zbalansowaną klasą w Diablo 4 i na sezonie czwartym PTR-ze wyglądało to dość podobnie. Miał kilka takich mankamentów, bardziej szalonych rzeczy, no bo to w końcu o to chodziło w PTR-ze, żeby te wszystkie rzeczy móc potestować, coś tam wymyśleć fajnego, ciekawego. Ja tutaj jako gracz hardcora lekko się bawiłem tam w uniki, możesz wyciągnąć bardzo wysoką szansę na uniki, plus nawet masz aspekt, który daje ci 100% szansy na uniki, ale było to wciąż nawet w miarę zbalansowane. Po usunięciu procent redukcji obrażeń ze zbroi i spodni, tak właśnie to trochę śmiesznie wygląda na większości klas, a u Łotra ten unik naprawdę fajnie pasuje ze stylem gry. Ja skupiłem się głównie na zmianach, nie testowałem buildów, które już obecnie działały, które już były mocne. Tak na przykład mamy obecnie metę na Sky Huntera, po prostu każdy łucznik, który używa Sky Huntera, jest bardzo mocny, czy to Barrage, czy to Rapid Fire, czy to Penetrating Shot. Tak ja sobie wymyśliłem, że zajmę się nowościami i tym, co się da najbardziej szalonego wymyśleć. Jednym z takich buildów jest flary z granatami, czyli szybkie natarcie z granatami. Jeśli oglądaliście poprzednie filmy, to często teraz w Diablo 4 mamy sytuację, że jedna zdolność powoduje drugą. Na przykład mieliśmy double swinga na barbarzyńcy, podwójne uderzenie, które powodowało te wichury, które tak napierdzielały na cały ekran. I tutaj mamy szybkie natarcie, które wywołuje wybuch granatów. I możemy skalować właśnie ten zasięg granatów, przez co zajmują cały ekran, a te granaty same w sobie stunują, przez co też dają nam bardzo fajną wytrzymałość, no bo wróg ogłuszony nie może nam zadawać obrażeń. W związku z tym, że mamy tak duży ich obszar, wzmocnione obrażenia, to też ten build ma bardzo ładne AOE. Widzicie, że czyści ogromną część ekranu. Radzi sobie z tym bardzo fajnie. Łotr, jak to Łotr, też jest bardzo szybki, bardzo ten build widać, że jest dynamiczny. Gameplay jego o tyle jest trochę ciężki, z tego powodu, że mamy tą kolczatkę. Kolczatka też wywołuje te granaty ogłuszające, więc jest tutaj niezbędna. Tylko z chwilą, gdy używamy kolczatki, odskakujemy w tył. Więc biegnę do przodu cały czas, muszę odwrócić kursor w drugą stronę, rzucić kolczatkę, żeby kolczatką odskoczyć do przodu. Bo inaczej po prostu będę biegł do przodu, odskakiwał w tył, biegł do przodu, odskakiwał w tył, co będzie bezsensowne. Nie wiem, czy to stąd się bierze przesądzenie, że Łotr jest najtrudniejszą klasą, ale nie było to zbyt trudne, nie martwcie się. Tak tylko po prostu opisuję, co tutaj się działo. Ja w tym buildzie też stakowałem dodatkowo na broniach Lucky Hit, które dodaje nam więcej obrażeń, bo ogółem szczęśliwe trafienie na tym buildzie też bardzo fajnie działa. Ogółem ten build jest o tyle w tym fajny, że potrzebujemy tylko jednego unikatu, aby działał, więc większość z nas będzie mogła go nawet robić na początek sezonu. I tym buildem na pewno będzie się bardzo fajnie farmić jakieś Helltide'y, jakieś zlecenia, otwarty świat będzie naprawdę w tym genialny, ale nie martwcie się, i tak robi naprawdę ładny damage, możemy nim puszować jakieś wyższe szczeliny, robić nim pity. Na pewno z bossami też sobie poradzi. Więc pomimo tego, że mówię o nim na początku, to też nie jest najsłabszy. A raczej najsłabszy z mojego zestawienia, z tego powodu, że jest to bardzo fajny, bardzo przyjemny build, a bez sensu, żebym wam pokazał jakieś słabe i bezsensowne. Więc ocena na koniec: prędkość 4 na 5, obszar działania 4 na 5, single target 2 na 5, no już trochę problemik.
Przeżywalność 2,5 na 5. Naszą główną przeżywalnością jest ten stun na wrogach. Ja w tym buildzie nie inwestowałem zbyt dużo w wytrzymałość, ponieważ wróg martwy nam nie zadaje obrażeń. To jest mniej więcej dewiza tego buildu. Ale czasami tutaj jakiś one-shot może polecieć nieprzyjemny. W tej całej klasyfikacji nie byłem w stanie temu buildowi dać aż tak dużo tej przeżywalności. Jeśli chcecie coś jednak bardziej szalonego, tak przedstawiam wam RF-a lobującego. Mamy nowy pierścień, który powoduje, że nasz szybki ostrzał wystrzeliwuje w takiej sekwencji, taki bardziej moździerz, który powoduje, że bardziej atakujemy obszar niż cel przed nami, ale daje to naprawdę bardzo przyjemny gameplay i zwłaszcza połączony z nasyceniem cienia. Po prostu posłuchajcie, jak to działa, jak to fajnie leci. Na pewno nie jest to tutaj jakoś wymaksowane i tak dalej. Jeśli ktoś by chciał ten build zrobić sobie pod Ubery albo pod jakąś farmę bossów, to też na pewno byłby fajny. Tak na przykład ja robiłem sezon temu szybki ostrzał pod te buty unikatowe, które dawały więcej obrażeń, to na pewno też będzie się dało zrobić w podobny sposób. Ale ja tutaj bardziej też ustawiłem się na obszar działania, na prędkość, bo to jest dla mnie najfajniejsza część Łotra. Jest on bardzo szybki, bardzo celny, możesz też zadawać obrażenia na dość dużym obszarze, zwłaszcza z tym Shadow Imbue, nasyceniem cienia, który powoduje, że tylko wpadamy, rozwalamy cały pokój i lecimy dalej. Dodatkowo pomyślałem w tym buildzie, że nie potrzebujemy generatora, więc sobie ustawię też Shadow Clona, ustawię sobie Preparation i dzięki temu możemy też cały czas ładować dwa moździerze, <laughs> co też właśnie wygląda bardzo fajnie. Ogólnie ten build chyba trochę za bardzo się skupiłem, żeby po prostu był widowiskowy, ale myślę, że tutaj też no, ta część gry jest bardzo ważna. A pomimo tego build sobie zajebiście radzi, jest bardzo mocny. Dałem sobie też ten Arrow Storm, że tam gdy trafimy wroga przy szczęśliwym trafieniu, to on właśnie wystrzeliwuje tą taką burzę. To nie jest Rain of Arrow, tylko to jest taki specjalny aspekt legendarny, który wystrzeliwuje taką burzę strzał na dany obszar i też nam trochę pomaga. Jeśli byśmy chcieli więcej obrażeń, to pewnie byśmy mogli sobie dać ten aspekt przy Lucky Hicie, że mamy dodane obrażenia, to co na przykład używałem na moim Bash Barbie, czy właśnie na Flare z granatami, o którym przed chwilą mówiłem. Ale ja tutaj też wykombinowałem, że sobie wezmę ten tempering, ten nowy system craftingu, żeby mieć więcej pocisków na szybkim ostrzale. Też dzięki temu mamy ten fajniejszy gameplay, że robimy rozpierdziel na ekranie. Więc dajcie znać też w komentarzach, czy wyglądowo ten build wam się podoba, bo dużo nad tym myślałem, jak to można najciekawiej zrobić. I jeśli chodzi o prędkość, 4 na 5, AOE 3 na 5. Mamy tutaj głównie AOE z tego Shadow Imbue, więc dałem minimalnie mniej niż w tym Flare z granatami, gdzie po prostu te granaty robiły cały damage, pokrywały cały obszar. Single target 2 na 5, no i przeżywalność 3 na 5. Ten build jest tak bardzo, bardzo na równo z tym Flare z granatami, tak też nawet szczerze nie wiedziałem, czy dawać go jako drugiego, jako trzeciego, ale jest tutaj. <laughs> Ale to, co jest najciekawsze, jeśli chodzi o Łotra, to udało mi się znaleźć też Uber Unikat na PTR-ze. Gdy zabiłem mojego pierwszego Uber Duriela, tego Uber Uber Duriela level 200, wypadł mi z niego Tyrael. I Tyrael powoduje coś takiego, że wystrzeliwujemy pociski do przodu, tak jakbyśmy używali kapliczki. Więc pomyślałem, co można z tym ciekawego zrobić? Jak można to fajnie zrobić? Na pewno potrzebujemy duży speed attack.
Więc duży speed attack to na pewno jakiś generator. Też mamy bardzo śmieszną sprawę i tutaj trzy buildy Łotra zrobiłem pod tą mechanikę, że mamy addytywne obrażenia, jeśli trafimy szczęśliwym trafieniem we wroga. A w związku z tym, że Puncture może shotgunować, czyli wystrzeliwuje trzy pociski i każdy z nich mogą trafić tego samego wroga, to nasze obrażenia są po prostu mnożone przez 3 z tego. Więc jak tam miałeś plus 40 tysięcy obrażeń, no to mam tak jakby z tego plus 120 tysięcy obrażeń. Tak po prostu o. Dla przykładu na przykład te Dust Devile na Barbie mają bazę 2000 obrażeń. Tutaj mamy 120 tysięcy dodatkowe do bazy, która tam już była pewnie z 10-20 tysięcy. Więc mamy potężną bazę na obrażenia i to też trochę spowodowało, że ten Tyrael nie robił tak zbyt dużo obrażeń. Tutaj tego Tyraela w ogóle nie potrzeba, ale chciałem się pobawić w tym buildzie, wydropiłem tego Ubera. Więc też tutaj, żeby to jakoś śmiesznie wyglądało. Tyrael jest głównie pod wytrzymałość, nie jest aż tak bardzo ofensywny. Chciałem sprawdzić tą ofensywę, ale nie jest zbyt mocna. Nie wiem, czy to nawet nie potrzebowałoby buffa, skoro to jest Uber Unikat, on ma być bardziej szalony. A na obecną chwilę jest taki dość spokojny. Daje nam bardzo, ale to bardzo dużo wytrzymałości, więc tak, jest mocny. Ale tę moc można by lekko podkręcić, aby była ciekawsza. Jeśli chodzi o ten build, dałem mu 4 na 5 na prędkość, AOE 3 na 5, single target 4 na 5. Ten build może spokojnie wszystkie Ubery zrobić bez żadnego problemu i przeżywalność 4 na 5. No w związku z tym, że mamy tego Tyraela, ja sobie go specjalnie zmasterworkowałem tak, żeby mieć jeszcze potężne rezy na nim. Wyciągnąłem na tym buildzie 81% odporności, więc też ten build był mega, mega tankowy. Jako Łotr możemy sobie też dużo zdrowia przywracać, jeśli trafiamy wrogów. Ja właśnie tutaj mega przekombinowałem z tym buildem, bo jeszcze dałem sobie zuchwałość na spodniach, żeby z chwilą, gdy leczymy się, to jeszcze sobie dawać barierę ponad swoje zdrowie, więc ten build wyszedł naprawdę <laughs> bardzo, bardzo tankowy. I też tutaj, że da się zrobić takiego tanka Łotra, wydawało mi się śmieszne, więc dlatego też ten build chciałem wam przedstawić. Który build właśnie wam się bardziej podobał, czy taki bardziej widowiskowy RF, szybki ostrzał, czy właśnie tutaj ten Puncture z Uber unikatem. Zazwyczaj buildów z Uber unikatami nie robię i nie będę zbyt dużo ich robić, ponieważ mało kto ma do nich dostęp. Dlatego akurat, że udało mi się go zdobyć, to czemu miałbym go nie pokazać, zwłaszcza że tego Uber unikatu jeszcze w samej grze nawet nie możemy zdobyć, jeśli chodzi o sezon trzeci. Też akurat mogliście widzieć, że była lekka przerwa z filmami, ponieważ przekombinowałem, chciałem najpierw dać film z opinią, ale w tym filmie z opinią mam opis wszystkich moich buildów, więc z chwilą, kiedy nie mam Łotra i Nekromanty na kanale i opisuję te buildy w innym filmie, to tak trochę by dziwnie wyglądało. Więc w końcu przesunę ten film z opinią na środę, jeśli się wyrobię oczywiście. Tam nie wiem, czy to będzie środa, czy to będzie czwartek. Będzie teraz Łotr, kolejny Nekromanta. Te filmy już mam prawie nagrane, zmontowane, więc nie powinno być z tym problemu. Mam bardzo dużo materiałów z Diablo 4, też akurat teraz jest spoje na streamie, chciałem coś spoje jeszcze zrobić, mam zbyt dużo roboty, ale mam nadzieję, że tutaj sobie z tym poradzicie. Sezon w Diablo 3 też jest teraz, jest tego bardzo dużo dookoła, więc tak jak często mówię w swoich filmach na koniec, <laughs> idę pracować dalej. Widzimy się w kolejnym, do zobaczenia, dbajcie o siebie, trzymajcie się, hej, papa, buziaczki, cześć.